Siema, siema widzowie. Dzisiaj kolejny odcinek. No, Warpath ogólnie. Pamiętajcie, żeby zostawić suba z dzwoneczkiem, jak nie macie, łapkę w górę. A my już gramy sobie w Warpath. Tyle no. Dawno nie było Warpath. Trzeba sobie nadrobić. Czy coś się zmieniło? Tego nie wiem. Pewnie dużo nagród do odebrania. I dużo tych mm, skrzynek. Zobaczymy. Zobaczymy. Dobra. Ładuje się. Co tak wolno się ładuje? Chyba mnie bardzo dawno nie było. No. To możliwe. Po prostu bardzo dawno nie było w tej grze. Dlatego dopiero pięćdziesiąt procent. Hmm. Nie no, ile to się będzie ładowało? Bez przesady już no. Tylko w Duty się nie pobiera, Jezu. Kurde. No nie no. Ja nie wiem, podobnie w sumie. Dobra już no. Już przejechał no. No jest, dobra. A, pobieranie zakończone. To coś się pozmieniało. Świetnie. No, no. Nie no. Nie, dobra, nie będzie Rejra. Chyba. No dobra, no. Jak chcę wejść? Tracimy dwie minuty po trzy na wchodzenie do gry. No nie no. Przesada to jest już no. O jest, dobra. Jak laguje. Ścina totalnie, no. O, jestem. O, już. Aha. Już wiadomo, co się pozmieniało. Dobra, dobra, szybko trzeba odebrać <laughs> wszystko. Pomóż wszystkim, dobra, pyk. Zrzut lotniczy. Lecimy do góry. Już trochę się podmieniało. No to bardzo się nawet pozmieniało. O, te części się przydadzą, no. Dobra. Co tu mamy? Skrzynię. dwadzieścia pięć gratis. Dobra, co to? Ale nie robi wrażenia. Nie robi. Aha. Mhm.
No, koniec, aha. Aha, takie buty, dobra. Że będzie dużo skrzynek, a tu. O. Cement. O, dużo jest cementu. Dobre, dobre. Sobie to ulepszę. Pyk. Wyszkol armię. No już, już, tak. O kurde. Dużo tego jest. Sojusze, jednostki. Co tu budowanie? O! Weź oddział tajnych operacji. I co? No czemu tu nie może być? Przeszkadza ci? Co przeszkadza? No nie przeszkadza w niczym to no. Do czego to może pasować? Gdzie to może być? Dobra, tutaj. A co to daje? No jak się no. Dobra. O kurde. Jakie nagrody? Produkuj. No to produkujemy. Dobra, to. Cegły. Hmm. Tu jeszcze dużo jest nagród do odebrania. Pyk, pyk. Pyk. Yy, o kurde. Robi wrażenie. Robi. Robi. Dobra. Mogę? Ten mur czy nie? O, mogę! Skończył. Jaki... Czekaj, ja mam przecież dziewiątą jednostkę. Nie wiem, coś chyba pozmieniali. No to też mogę. Dobra. Spadaj. To na pewno będę badał coś. Wojsko. Pewno wojsko. To mam, to mam, to mam. Jak to to? Pyk. Mm, by mogłem, ale ja wolę to od razu. Pyk. No fajnie sobie przyspieszę, no. <laughs> O, pyk i myk. O, i od razu jedenaście godzin. To już jest lepiej. Na pewno. O, mogę ulepszyć to, to sobie ulepszę. Bazę lotniskową mogłem ulepszyć przecież. No, no. Aha. Pyk. Dobra. Hmm. Przyspiesz nagrody. Pyk. Pyk. Nie, bo to jest ciężki poziom. Ale w sumie mogę spróbować.
No pewnie zostanę w pierdziel szybki, ale dobra. Aby dobrej myśli. Niewyspany jestem, ale dobra. No komin, no ja wiem, o co chodzi. Już to trzeci raz robię. Dobra, ten od... O, no to jest chód, kurde. Dobra, atakujemy, no ej. Nawalanka. Już tracimy wielką siłę. Dawać ich. Nawalanka. Nawalana. I dobra. To teraz na pewno od tego zaatakują. Na pewno. Za siedem sekund. Dobra, my musimy to zrobić, no. Musimy. No, wiedziałem. O kurde. Tu teraz już mają czołgi. Prostaki, robaki. Na robaków. Tylko próbuj tym czołgiem, no bo jeszcze mi strzela tutaj do moich. Do moich ludzi. Niech strzela sobie do czołgów, a nie do moich. Dobrze. Mamy dobrą formę na tamtych. Na tych mamy już dobrą. To są szanse. Są. Ej, już widziałem, że to się zespiło. Chamstwo. Orzesz. Pancerni, my jesteśmy pancerni. Nie możemy się dać. Jak my to przegramy, będzie nie, to nie, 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 nie. Dawajcie, orzesz, kurde. Ja, no nie, no jak oni mnie niszczą. Jak oni niszczą, to na to atakować. Kurde, ludzie. Na to. Potem na to, kurde. No, nie no. No musy totalne, nie? Dobra, na to. Wygramy to.
Było mało, zostało nas mało. Wygrałem to. Jest! Jest! Dobre jest, dobra. Zarobiście. Było ciężko, ale dobra. Jest, dobre jest. No to fajni. To jest nagród. Dalej. Nie, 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 nie. Dalej już nie. Nie. No nie, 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 nie. Nie, ja nie przyjmuję żadnych nagród. No i znowu jestem gdzieś w czarnej. No. Gdzie jestem? Gdzie ja jestem? Raporty. Też nic. Aha. A dobra, ja wiem, gdzie to jest. Dobra, tu, pyk, no. Dobra. Oddział. Żeby mieć tego gościa, trzeba zrobić do poziomu trzydziestego. Trzy razy! Go pogrzało chyba. No. Pogrzało do trzydziestego, a ja który mam? Gdzie to jest poziom napisany? No ja chcę wiedzieć, no. Modyfikuj, modyfikuj. Jest. Modyfikuj. Dobra. No nie wiem, gdzie jest trzydziesty poziom. To jest pierwszy poziom, dobra. Nie wiem, nie ogarniam tego, dobra. Hmm. Jeszcze coś możemy chyba w bazie zrobić. O, zrzut lotniczy, okej, dobra. Może coś fajnego będzie. Hmm. Pyk. Hmm, tak średnio by powiedziały. No dobra. Przenieść. Nie no, po co przenieść? Już wkrótce, to za ile no? Pięć lat. Nagrody obozu. Co tam daje obóz? Odebrano. Nie wiem, jak to robić z tym obozem.
Zmontuj. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja sobie wypraszam. Hmm. O dobra, pyk. Lepszymy sobie. A to, to muszę na deski. O, pimpek. Pisek. <laughs> Dobra. Tu, nie wiem. Tutaj coś robią, ćwiczą. O, ćwiczą się z psem, czy co? Dobra, nie wiem, o co mi chodzi, ale dobra. Hmm. Nie no, nie, wyjdź z nim. Śpiesz nagrody. A co jest tutaj? O, co to? Atakujemy? Nie no, nie mogę. Czemu? Czemu? O co to? A co to? A ja chcę na to zaatakować. Co ja robię? A to jest jakaś inna wioska <laughs> innego gracza. Dobra, najeżdżamy go. Na koniec filmu. Co ja robię? Ale ma piąty poziom, to sobie łatwo będzie. Chyba. No trochę tak lekko go atakujemy. No, dostał trochę. Poczekamy sobie chwilę. <laughs> Na pewno. Samoloty! Ok. Dawaj samoloty. Samoloty pokażą, jak to się robi. Pięć, cztery. Gdzie one są? O, są! Samoloty. Ule tu stali. Dobra, już za chwilę umrze. Ale trochę się męczymy. Będzie zadowolony z zniszczenia swojej wioski. Ja chcę tutaj.
Dobra, o, bierzemy na nich tu. Ok. Niech lecą. Może nie będą potrzebni już, ale dobra. Po co wyszkolić działa tam? Dawaj szybko, bo za chwilę będziecie nieużyteczni. Dobra, lecą. Bium, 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 bium. Bądź. A i go atakować to co? No przecież nie. Dobra, tego też trzeba najeżdżać. Dobra, raz, dwa, trzy. I nie ma. I w ogóle nie ma tego y, gościa. I co? Wioski nie będziesz miał? <laughs> Szukamy innych wiosek. Ale to na kolejne odcinki może. Wioska. Hmm. Trzeba wyszkolić oddziały. Pewno. Wyszkol. Dobra. Trzeba dodać kogoś. No to dodamy... Nie. Hmm. Informacje. Hmm. No po rusku. <laughs> Po rusku oni piszą. Czy nie wiem, po jakim języku. Po chińskim chyba. Nie będę próbować nawet tego <laughs> doczytać. Hmm. Sojusze. O sojusze mogą być ciekawie. Badania. Ach, pff, jak mam zrobić badania, jak nie mam nawet z czego? Prawdziwy Polacy. Dobra. Hmm. Chyba będziemy już kończyć ten odcinek, bo już nie ma za bardzo co robić. O, sobie odbiorę. Pyk. Dobra, zrzut lotniczy na sam koniec i... I no. Pyk. Dobra, co mamy? dwieście pięćdziesiąt kasy, dobra. Co my, co ja robiłem? <laughs> dwieście pięćdziesiąt, czekajcie, bo ja muszę swoich do bazy. Karnik. Dobra, dobra, to chyba już będziemy kończyć. Hmm. Dobra, to nara widzowie, nara.